Cześć! Święta, święta i po świętach. Tak naprawdę nie udało się nam nagrywać tak często, jakby tego chciało się. Dzisiaj mamy dzień przed Nowym Rokiem. Tak naprawdę też czasu jak zwykle brakuje, ponieważ teraz na szybko robimy jakieś sałatki, szybkie przygotowania. Świętujemy Nowy Rok nie u siebie, ale jak widzicie, jeszcze nie jestem uszykowana, więc na szybko coś gotuję, szykuję. Paweł jeszcze ogarnia mieszkanko, bo już mamy piętnastą godzinę, a jesteśmy umówieni na osiemnastą, więc żeby wszystko zdążyć, więc mam nadzieję, że dzisiaj da się nam coś nagrać i bodajże coś wam pokazać. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Robimy bardzo szybką i prostą sałatkę. Czyli tak, dajemy nudle. One jeszcze tak naprawdę nabuchną od, od wody i będzie ich więcej. Teraz ich zaparzam wodą, przykrywam przykrywką i odstawiam. W tym czasie będę kroić kiełbasę. U mnie to będzie kiełbasa śląska. A teraz kroję ogórek świeży.
Ania tam w kuchni właśnie przygotowuje sałatkę. Ja wytarłem kurze na nowy rok, a teraz będę odkurzał dywany. Zabieram się do pracy i oddaję kamerę Ani.
Tak, ja tak naprawdę już kończę przygotowanie tej sałatki. Dodaję jeszcze kukurudzę. Zaczekam, jak wystygnie jeszcze ten makaron. Dam jeszcze różnych przypraw, koperku na przykład, sól, pieprz, majonez i sałatka będzie gotowa. Zanim wystygnie makaron nudle, sałatka poszła w bok i czeka swojej kolei, żeby ją skończyć. W tym czasie już biorę się za inne danie i to będzie e, szybkie danie z ciasta francuskiego, e, czyli dam e, kiełbaskę, natrzę na grubej terce e, oraz, oraz, oraz ser. Już mam natartej. Na ciasto, ciasto posmaruję ketchupem, wszystko zawinię w rulon, pokroję i do piekarnika, więc do pracy. Dobra, w końcu niestety musiałam zmienić koncepcję, ponieważ jak zaczęłam y, trzeć na grubej tarce, y, niekoniecznie mi to się podobało, więc, y, więc po prostu to kroję na małe kawałki.
Jeszcze na koniec dodam trochę bazylii, ale wszystko zależy od waszego smaku. I teraz zwijamy to wszystko w rulon. Na gotową blaszkę daję papier do pieczenia, żeby nam nic nie przystało do dna. Papier dodatkowo smaruję olejem. Dobra, i teraz kroimy. Jeszcze na koniec zbijamy jajko i smarujemy teraz nasze ciasto. Tak naprawdę starać się bardzo blisko do siebie nie stawić, ponieważ ono, kiedy będzie się piec, to jeszcze zwiększy się w swoich rozmiarach. Ciasto francuskie już ustawione i się piecze, więc wracam do sałatki. Makarony nudle już wystygły, więc można teraz łączyć. I majonez. My akurat bierzemy winiara, ponieważ uważamy, że to jest jeden z najlepszych. A majonez ma spore znaczenie, jeżeli chodzi o sałatki z majonezem, więc winiary. Jeszcze chwilkę i by zapomniałam. Zioła kuchni polskiej, żeby dały troszkę kolorku oraz smaku, więc nie może tu też zabraknąć. I cóż, po wymieszaniu nasza sałatka już będzie gotowa.
Muszę spróbować tą sałatkę, czy na pewno wszystkie składniki są dobrze wymieszane i czy ona jest tak samo dobra, jak dobrze wygląda.
Wydaje mi się, że przekąska z ciasta francuskiego już jest gotowa. Zostało mi najważniejsze, powiedzmy, to są włosy. Makijaż, jak widzicie, już został zrobiony. Cóż, włosy. Długi czas, szczerze mówiąc, zastanawiałam się nad kupnem lukówki i bardzo długo nie mogłam zdecydować się, która z nich będzie dobra, która mi jest potrzebna i którą tak naprawdę będę używać nie tylko codziennie, a i przy różnych okazjach. Więc dzisiaj na szybko polecieliśmy do sklepu i wyhaczyliśmy my w sklepie w Media Expert takie urządzenia, dzięki którym możemy zrobić różne fryzury, czyli można wysuszyć włosy, można wyprostować, fajnie wyciągnąć oraz zrobić loki, co dzisiaj ja <laughs> będę robić, więc mam nadzieję, że u mnie fajnie wyjdzie i będę zadowolona z efektu.
Zdążyłam już skorzystać z tej, od tej szczotki. Z początku przestraszyłam się, bo tak naprawdę użyłam ją pierwszy raz i w ogóle nie umiem z niej korzystać, ale już troszeczkę się nauczyłam. Pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda. Tak, z początku włączamy powietrze i kręcimy i trzeba zdążyć ją przesuwać. I nie wiem, czy będzie widać to na kamerce, ale efekt jest zachwycający. Ale spójrzcie, jak ona fajnie błyszczy. No, jest niesamowite. Jeszcze może dodam ważny moment, że do układania włosów używałam spray serum, który chroni nasze włosy przed przesuszeniem. No i jeżeli połączę te dwa produkty, wygląda fajnie. My już jesteśmy ubrani, jak możecie zauważyć, niestety z moimi włosami zbyt dużych zmian już nie odbyło się, ponieważ jak się okazało, to nie jest takie łatwe i proste do zrobienia, więc tą procedurę już zostawiam sobie na przyszłość. I cóż,
My teraz wychodzimy do mojego brata na taką małą posiadówkę sylwestrową. No a wam chcielibyśmy życzyć wszystkiego najlepszego w nadchodzącym nowym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Spełnienia wszystkich marzeń, sukcesów i wszystkiego, co sobie wymarzycie.
no i przede wszystkim miru, spokoju w waszych rodzinach.
Tak, bo to jest najważniejsze. Dobra, no i co? Uciekamy w takim razie.
I mamy nadzieję, że w przyszłym roku będziemy częściej do Was się odzywać.
I częściej wypuszczać filmiki.
No już prawie na miejscu. O, o, Paweł, ty znasz kod?
Znam.
O, no na szczęście.
<laughs>
Dobra, już za minutkę będzie imprezka.
Tak, za chwilę. Będziemy pić, jeść
I czekaj na nowy rok, żeby on był lepszy niż ten.
i czekać na nowy rok. Uuu, nie, nie teraz! Sebek, nie do kabelka! To piecyk. Kochani, to są nasze przygotowania do powitania nowego roku.
No cóż, kochani, już mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i mamy nadzieję, że ten rok będzie bardzo udany i lepszy niż był poprzedni. Życzę Wam dużo zdrówka, pomyślności i spełnienia wszystkich marzeń.
Wszystkiego dobrego w nowym roku.
Witamy już Was w nowym roku. My właśnie szykujemy się do wyjścia, jedziemy w odwiedziny do babci.
Tak, ponieważ na święta też nie było możliwości ją odwiedzić. Więc co, prezenty spakowane, szykujemy się i wychodzimy. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu i do zobaczenia w kolejnych.
Nie zapomnijcie też o postawieniu łapki w górę, jeżeli Wam się film podobał, i zasubskrybowaniu naszego kanału. Do zobaczenia.
Pa!
Pa!